Robiąc napisy na film o Sikorku, przeszła mi taka myśl i w sumie patrząc na to, co się stało w finale, ta opcja jest bardzo, ale to bardzo prawdopodobna. Mam nadzieję, że każdy jest już na bieżąco, a jeśli nie, to Rosa uderzyła, dla innych, dla niej pobiła Kujawińską. Za to, co zeznała przeciwko Danielowi. Oczywiście należało jej się to, jak psu Buda. Jedynie co żałuję, że jej nie poprawiła. Niestety na jej niekorzyść. Kujawińska święta krowa ma świadków na to. Wiadomo, Kuba i Kubis jej nie wsypią. Ale reszta może nie być aż tak koleżeńska, a wiadomo, jest na nich cięta, szczególnie po tym, gdy wyszło, co zrobiła z Sikorem, a raczej czego nie zrobiła. Na pewno i Rosie będzie chciała zaszkodzić, w końcu ją pobiła i to niezaprzeczalny fakt. A takie zachowanie jest niedopuszczalne w jakiejkolwiek pracy, a szczególnie na policji. De facto Iza napadła na funkcjonariusza na służbie. Domniemam i nie zdziwię się, jeśli rzeczywiście oskarży ją o pobicie i zarazem zostanie zwolniona dyscyplinarnie, jak Sikor za pobicie Burego. Znając ją, na pewno tej zniewagi nie odpuści. A jakby nie patrzeć, teraz jej się tyłek pali, bo tak Sikor zeznał, co zeznał. Ona zaprzeczyła. Kubik zapowiedział, iż ją uwali. Rosa też prowadziła małe śledztwo przeciwko niej. Nawet była u Krystyny. Jednego posłała prawie do piachu lub tam trafi. Rosę wywali dyscyplinarnie. Kubik sam się wykończy, a na Kubę na pewno coś znajdzie, chyba że odpuści w temat, w co wątpię. Jedno jest pewne, w 18. sezonie dni Rosy na komendzie są policzone. Naprawdę zdziwię się i kaktus mi na ręce wyrośnie, jeśli Krystyna jej odpuści. Daj koniecznie znać w komentarzu. A jak ty uważasz, Rosa zostanie zwolniona dyscyplinarnie?
To protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We